Ale to dobre, Franki. Z dżemem pomidorowym, mój ulubiony. Ha, am. Smakuje ci mój tost, Draculo? Mój kieł! Draculo! Obudź się, Draculo! Obudź się! Aj, co mam teraz zrobić? Już wiem, zadzwonię do mumii. Już jestem, przyjacielu. O, chyba powinienem to posprzątać, zanim tu przyszedłem. <laughs>
<laughs> O! <laughs> Mam cię, Lili. <laughs> To takie zabawne. <laughs> Misifu, idę po ciebie. <laughs>
Ha, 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 tak, ha.
Ha? Ha? Ha?
Tatty, Tatty, potrzebujemy twojej pomocy.
Co się stało, przyjaciele?
Kieł Drakuli się złamał.
Biedaczek Dracula.
To dziwne, powinny mnie już znaleźć. Lepiej pójdę sprawdzić, co się dzieje. Ha, ha. Oj, to dziwne.
Ale co tu się stało? Kieł Drakuli się złamał, więc ja będę dentystą.
Oj, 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 to nie jest dobry pomysł.
A na dodatek jeszcze nie jadł śniadania. Proszę, Draculo.
Nie chcę.
Weź!
Nie chcę!
Uch, biedny Dracula. Nie wie, co go czeka.
La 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 la.
Draculo, musisz zjeść całą owsiankę, aby być silny i zdrowy. Ha, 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 ha,
Ha, aha.
Otwórz buzię, leci samolocik. Nie chcę!
Draculo, zapraszam na fotel.
Ha! Oj, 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 ile tu krwi!
Spokojnie, siostrzyczko, pomogę ci.
Nie wydaje mi się, że już jest po sprawie. Dalej nie mam kła. Już wiem, spiłujemy drugiego kła. <laughs>
Ach.
Pomocy!
Spokojnie, Draculo. Jedyne, co możemy zrobić, to pozbyć się drugiego kła. W ten sposób wróżka zębuszka przyniesie ci upominek.
O, to świetnie! Prezenty! Prezenty!
O.
<laughs> Pomóż mi, Misifu!
Musimy zrobić nowy kieł dla Drakuli.
Świetny pomysł!
Świetny pomysł!
Ha, ha, ha.
Aha! Patrzcie i uczcie się, jaki piękny nowy kieł Drakuli!
O.
Jak ci się nie podoba, wyrwiemy i zrobimy nowego.
Misifu, myślę, że będzie lepiej, jeśli ty spróbujesz.
Dobrze, zrobię to.
Ha, Draculo, obudź się! Całe szczęście! Mój kieł jest na miejscu! To był tylko zły sen. Nie, Draculo, to nie był zły sen. Misifu z pomocą Tatty i Lili zrobił ci nowy kieł. Bardzo wam dziękuję. Chcesz może tosta, Draculo? Pomocy!
A! Ale paskudna burza! Ha. Już jesteś bezpieczny! Nie martw się, tu będzie ci lepiej.
Ha! Nie, tak się nie kroi marchewek.
A! O nie, ominie mnie mój ulubiony program.
Nie martw się, Misifu. Pójdę do kuchni po świeczkę.
Dobrze, poczekam tu. A!
Buuu.
Co? Co to było?
Spokojnie, Misifu. To był na pewno wiatr.
Tak, tak, to na pewno był wiatr. Ale może lepiej pójdę z tobą do kuchni.
Świetny pomysł, Misifu.
Spokojnie, panie chrząszczu. Będzie ci tu miło, ciepło i bezpiecznie.
Ale nuda, jak nie ma prądu. A, miau!
<laughs> Dobrze, myślę, że teraz wszyscy jesteście bezpieczni. Chociaż troszkę tu tłoczno. <laughs> Już wiem, z pomocą mojej różdżki uda mi się wszystkich skurczyć. Truski patruski, a teraz wszyscy się kurczą. O! Ups!
Spokojnie, Misifu, nie ma się czego bać.
Masz rację, nie powinniśmy się tak zachowywać przez kilka hałasów. Trzeba być bardziej odważnym. Tatty, co ci się stało? Miau. A!
Uff, to było ciężkie. Lustereczko, lustereczko, zadzwoń do mojej siostrzyczki. To dziwne. Zadzwonię jeszcze raz.
Myślę, że powinieneś zejść na dół i zobaczyć, kto dzwoni.
O nie, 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 nie. Myślę, że to ty powinnaś. Do mnie nigdy nikt nie dzwoni.
Dobrze, ale nic się nie stanie, jeśli nie odbierzemy, prawda?
Chyba można zostawić wiadomość głosową w lusterku?
Huh? O! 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 Hmm? Hmm.
Ojej, a kim ty jesteś?
<laughs>
Skoro mojej siostrzyczki nie ma, ty mi pomożesz.
<gasps> Ojej, a co tu się stało? Wow. Tres, tris, tras. Na powrót zwierząt do normalności nadszedł czas. Chyba wszystko wróciło do normalności.
Chcecie się pobawić z moim nowym przyjacielem?
A, duch! A! A!
Jesteśmy w pułapce!
<laughs> Ale dalej nie rozumiem. Po co ich porwaliśmy? Wyjaśnię jeszcze raz. Kiedy Tatty przyjdzie im na ratunek, ja zabiorę od nich różdżkę. A po co ci jej różdżka? No dobra, przypomnę. Mając różdżkę i mając Tatty, połączę nasze moce i stanę się najpotężniejszą czarownicą na całym świecie. <laughs> A kim ja będę? <laughs> A bo ja wiem. Lojalnym pomocnikiem i przyjacielem. A! <laughs> Kontynuujmy nasz plan. Tak bardzo się nudzę. Ja też. Co porobimy? Tatty, ty też to widzisz? Tak. Zobaczmy. Spróbuję tak. O, teraz jest lepiej. <laughs> Co się dzieje? Nic się nie zmieniło. Tak czy inaczej. <laughs> Wypuść ich! Jeśli chcecie ich uratować, przyjdziecie z różdżką do mojego domu. A, właśnie. Nie zostało dużo czasu. Tik-tak, tik-tak. Pospieszcie się.
Z tym zegarkiem, Lili, poznasz historię świata znacznie lepiej.
O, z zegarkiem.
To nie byle zegarek.
O!
Złap się mnie mocno.
A!
To jest wehikuł czasu.
O! <laughs> O!
Ha!
Ha!
No to czego szukamy, Tatty? Odpowiedniego stroju. Jasne. To będzie świetne.
Trafiłeś w dziesiątkę, Misifu. Idziemy ratować przyjaciół!
Idziemy ratować przyjaciół!
Ha!
Patrz, Misifu, już idą. Spójrz, Tatty, to muszą być frontowe drzwi.
Ha! Ha, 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 ha.
To jest zbyt oczywiste, Misifu. Nie, stój! Nie otwieraj i...
Ha, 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 ha.
To jest pułapka! Babcia? Tati! Tati! Au! Czemu nie wchodzisz, Misifu? Przykro mi, Tatty. Musisz iść sama. Złapali mnie. Ups. Widzę, że jesteś całkiem sama, Tatty. A gdzie jest Misifu? Ble, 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 ble. <laughs> Oddaj mi moich przyjaciół! Ha! Oj, sorki, Misifu. Ha! Łódko i łańcuchu, złapcie Tatty, by jej przyjaciele nie zostali uwolnieni.
Jestem zamknięta!
<laughs> W końcu ją mam! A teraz, gdy włożę różdżkę do magicznego kociołka, rozpocznie się fuzja! <laughs> Nie! Nie rób tego, proszę! <laughs>
Ha!
Ha!
O!
O nie, Lili! Musimy przenieść się w przeszłość i uratować Tatty, zanim to się wydarzy!
Skok w przeszłość!
Siostrzyczko, uratuj przyszłość! Ha! Ha! Super Tatty rusza na ratunek!